Cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku z serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie akcję obornik i na wstępie tego materiału mam dla was ogromną prośbę, żebyście zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem, bo już się zbliżamy coraz bliżej do liczby 1000 subskrypcji, za co wam bardzo dziękuję. I z tej okazji myślę, że coś zrobię dla was ciekawego, więc zejdźcie teraz tam na dół i kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj i zamieńcie go na szary. No i możecie zostawić jeszcze łapeczkę w górę, żeby jakoś ten film pozycjonować. Napiszcie jeszcze komentarz hashtag obornik, ja wam przypnę serduszko. No i co, myślę, że będziemy już sobie ładować. Oczywiście obornik będziemy sobie rozrzucać tą naszą 60, nie Renaultem, nie Renówką, bo Renówka jest za mocna wam do tego naszego starego rozrzutnika. Jak widzicie, no stan jest masakrystyczny po prostu. Wszystko tutaj zardzewiałe. Boję się tylko, żeby to się nie rozwaliło w trakcie pracy. Jak widzicie, ja sobie trochę tutaj tego obornika załadowałem. Teraz sobie poładujemy resztę. Też napiszcie w ogóle, jak to wam te wszystkie lekcje mijają w tym domu. Bo jak słyszeliście, najprawdopodobniej takie lekcje odbędą się do końca roku. O, powiem wam, że coś bez tego obciążnika. 60 to troszkę jej tył podnosi, ale powiem wam, jak będę właśnie tym turem tak ruszał delikatnie, to nie ma problemu, bo nie szarpie tak wtedy. Dobra. Ten nasz rozrzutnik, powiem wam, ma 4,5 tony, więc nie jest to dużo. Myślę, że ten odcinek troszkę właśnie potrwa dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo na tej serii, że tak powiem, tych odcinków, to będzie pierwszy taki odcinek właśnie z akcji obornik, rozrzucania obornika. Właśnie wam jeszcze nie powiedziałem, na którym polu będziemy ten obornik rozrzucać, ale już wam mówię i to będzie pole po kukurydzy. Czekaj, już jest... Dobra, już nie wejdzie więcej, powiem wam. Dobra. Sobie to trzeba wysypać w takim razie tutaj. O, widzieliście? Jak zarzuciło? 60, kurde. Dobra. Sobie teraz odczepię renówkę tego rozrzutniczka. O, powiem wam tak, ja sobie tylko tą renówkę tutaj postawiłem tak, żeby to ładnie wyglądało, wiecie.
Żeby też ten rozrzutnik tak tutaj nie stał. A tak to będziemy rozrzucać sobie 60 oczywiście. O, tu jakie. Obornik, powiem wam też taki, tutaj naprawdę dużo tego obornika świnie dały. Jak też już wam pokazywałem, że niedługo trzeba będzie właśnie wywieźć te świnie na spęd. Tak, i tak trzeba będzie niedługo właśnie zrobić. Nic tam nie jedzie? Nic tam nie jedzie, dobra. No tu jeszcze trzeba będzie orki robić, powiem wam też nie ma, powiem wam, nie ma czasu na to wszystko. A właśnie akcja obornik będzie na tym polu tutaj koło domu, niedaleko, więc nie wywoziłem obornika specjalnie. Bo po prostu no nie opłaca się, powiem wam, bo... Dobra. Da radę ta 60? Czy ona nie da rady? Jak ten obornik tam ubywa. Kurde, żeby to tylko... Wietura opuszczę właśnie. Jeszcze dziesiątka trochę dostanie, kurde, dostanie w palnik, nieźle. Nie wiem, czy nie jadę trochę za blisko właśnie miedzy. Ale myślę, że powinno być dobrze tam. No, 60 w tym sezonie ma co robić i to trochę nie wiem, czy nie za szybko, powiem, tutaj jadę. Kurde, żeby nie... Jak tam w ogóle to wygląda? Że tak sobie zobaczę, pozwólcie. Szerokość dobrze jadę? No, powiedzmy. Powiedzmy, że jadę idealnie. Rozrzutnik, no. Gdzie nas tu wszystko pogięte, pordzewiałe, no. Ja się jeszcze dziwię, że to w ogóle dobrze działa, ta taśma, tak? Czy jak to się nazywa, tak, te łańcuchy, wszystko, że to wszystko jakoś się obraca jeszcze. No, ale myślę, że na kolejny sezon to sobie już jakiś rozrzutnik lepszy ogarnę. Dobra. Ciekawe właśnie, na ile przejazdu będzie jeden rozrzutnik starczał. Jestem też tego ciekawy, powiem wam, bo pierwszy raz rozrzucam obornik na tym polu i jeszcze tego nie doświadczyłem. Tak na przejazd myślę, że pół chyba wyszło, tak? Nawet nie patrzyłem. Czy tak chyba co dwa przejazdy trzeba będzie uzupełniać.
No bo to nic nie jeździ, akurat to dobrze. Nie mam problemu z tym. No, widzę, że nie tak źle nawet. Dwa przejazdy zrobiliśmy. I ten. I jeszcze jest trochę tutaj w rozrzutniku, ale widzę, że już się kończy. No właśnie, już koniec. I właśnie już koniec, powiem wam. Trochę się dzisiaj najeździmy, myślę. Tak mi się wydaje, że tak. Ale no cóż, no. Tam sobie rzepak rośnie i chyba jęczmień, tak się nie mylę. Dobra, teraz sobie tutaj skręcimy na gospo oczywiście. I teraz powiem wam, nie wiem, czy podczepiać właśnie renówkę znowu? Tak chyba zrobimy, powiem wam, bo... Czekajcie, przejadę tutaj. O, po tym oborniku. Powiem, że ciężko będzie, lepiej się tutaj nie pchać. Jeszcze coś rozjadę. Będzie słabo. No ja sobie teraz podejdę, żeby się nie nabić jeszcze, powiem, bo to takie ostre. Ja teraz pójdę do renówki, żeby sobie podczepić rozrzutnik. Widzicie, silos, no jest, no jeszcze pusty. Bo kukurydza była na ziarno. Tak właśnie planuję te świnie się pozbyć tych świni, tutaj może przejść na krowy, powiem wam, bo ten silos wybudowałem trochę tak z taką myślą właśnie o tym, żeby tutaj na krowy przejść kiedyś. Jak widzicie, no jest tych świń trochę, sprzedam je, to będzie zarobek. Potem wyburzyć to tam nie problem, zadzwonić po firmę, która wiadomo wyburza po takie budynki. Gruz będzie i potem się ten gruz wywiezie, no. Świń trochę jest, no dobra. Więc co, myślę, że będziemy znowu ładować. Już nie wiem, ile tego filmu macie. Troszkę pewnie jest. Dobra, no i będziemy sobie teraz ładować. Tak powoli właśnie miałem to robić, <laughs> zapominam się, powiem wam, bo wiecie, jakbym miał obciążnik, to można by było robić to tak szybciej, a tak to trzeba trochę powoli, bo strasznie dupsko podnosi. Wiadomo, na pustym to tam nie ma tego problemu, bo to taki tur to nawet i do 30 mógłby być. Ale mam 60, to jest lepszy ciągnik niż 30, bo wiadomo, 30 to tam 30 koni, taka podstawowa. Tutaj to mam chyba 60 coś chyba, tak? Czy 50? Nawet nie wiem, jak tam jest w papierach.
Dobra. Powoli właśnie. Myślę, że sobie jeszcze ten rozrzutnik rozładujemy na polu, rozrzucimy. Ale kurde, szkoda, że tego obciążnika nie zaczepiłem. Ale w sumie jakbym go zaczepił, teraz byśmy mieli problem, bo musiałbym go odczepiać. I wtedy byłoby najlepiej zrobić właśnie rozrzucanie obornika renówką. Ale nie ma problemu. Ważne, że da się załadować, to jest najważniejsze. Powiem wam, tutaj na wsi to... O kurde, za burtę będę sypał teraz. Nie, nie mówcie. Wysypałem? Się trochę zagadałem z wami. Wysypałem tam coś? Coś tam chyba wypadło, ale nie jestem w stanie teraz zobaczyć, bo burta mi zasłania ta druga. Wow, wow, wow. Widzicie? No coś? Jak takie właśnie ruchy robię nagłe, to podnosi jej dupsko. No niedługo właśnie siewy. Trzeba robić takich zbóż ozimych. Czyli pszenica ozima. No i jeszcze rzepak trzeba dosiać. No na kolejnych polach to myślę, że ziemniaki też będą. Nie wiem jeszcze gdzie, ale myślę, że na jakimś tym polu w dzierżawę by chyba sobie zasadził, wiecie co. Tak chyba zrobimy. Będę musiał właśnie sobie niedługo siąść tak na spokojnie wieczorkiem i pomyśleć, co gdzie siać. Żeby potem właśnie nie było tak jak ostatnio, że nie wiedziałem co. Kto wie, to ogląda odcinki. Kto nie, no to niech sobie nadrobi to, co stracił. Kurde, już wszystko? No chyba tak, dobra, to znowu trzeba to tutaj opróżnić. Tura wysypać z powrotem. Nie wiem, co z tym obornikiem <laughs> wam zrobię. Myślę, że możliwe, że jakiś sąsiad przyjedzie. No, chciałbym, żeby przyjechał. Może ogłoszę, że mam na sprzedaż. Dobra, trochę tutaj cofnijmy, powiem wam, bo... Albo w sumie mogę tu wyjechać, powiem wam, o. Tu sobie to odczepimy. A serenówkę tutaj postawię, bo... O.
O, ta 60, powiem, ładna jest nawet, co z tym turem to teraz ładnie wygląda. Dobra. No co, bierzemy się za kolejny rozrzutnik, bo tutaj żeby nie obedrzeć. Ach, powiem, ta 60 i tak już tyle razy była obita, że się będzie trzeba zalakierować. Dobra. Teraz to można opuścić, bo nam nie przeszkadza. Też właśnie ciekawe, kiedy przyjadą do mnie ten kierowca z tej firmy Agromasz zabrać w końcu tę maszynę na testy. Ja tam powiem wam, nie dzwonię. Fajnie, że to jeszcze jest. Myślę, że jeszcze to wykorzysta się. Na pewno myślę, bo tak, bo orek raczej nie. Dorek to renówka jest z pługiem. Daje sobie radę, to tam to renówką będziemy orać. Jakieś myślę, że tu po oborniku to po oborniku raczej trzeba będzie to zaorać, wiecie, bo to trzeba razem wszystko ładnie z nią wymieszać. To nie wiem, czy to się jeszcze wykorzysta. Myślę, że nie wiem, czy po orce można wjechać właśnie z bronami. Znaczy nie z znaczy bo z bronami to tak, ale z talerzówką nie wiem właśnie. Chyba niezbyt pewno to pasuje. Chociaż po wapnie myślę, że tam do siewów myślę, że to można wykorzystać. No i tam jeszcze siewy, myślę, że będą na dwa zestawy tam z kolegą ogarniemy. Przyjedzie ten Krzychu do mnie, to razem coś tam. Nie wiem, czy ja powiem, trochę nie za szybko właśnie jechałem wtedy. I teraz 80 na godzinę pojedziemy. No, sobie to dokończę poza tym materiałem, żeby was tutaj nie zanudzać, bo myślę, że, bo już widzę, że ten odcinek chyba dość długi wyszedł. Około 20 minut pewnie będzie. Jeszcze tam się wytnie, bo musiałem przerwać trochę, ale mi się tam kamerka trochę coś tam spadło mi z głowy i musiałem poprawić. Dobra, zatrzymamy się tutaj. No tak, jeżeli wam się taki odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie ma. No i napiszcie, jak się wam ten w ogóle zestaw podobał, bo dla mnie to ten rozrzutnik psuje wygląd tutaj. Ja się teraz z wami żegnam, do kolejnej, trzymajcie się, no i cześć.